Witajcie w kolejnym odcinku Analog Foto Pasja. Dziś zapraszam Was na dość nietypowego vloga z Leicą F dwa i starym, dobrym Agfa Agfapan A P X sto piętnaście lat po terminie. Jestem właśnie w miejscu, w którym w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku powstał obóz koncentracyjny Katzbach. Za mną tablica upamiętniająca osoby, które zginęły w tym obozie. Musicie wiedzieć, że zginęło tutaj w bardzo krótkim czasie, bo tylko od sierpnia czterdziestego czwartego do marca czterdziestego piątego, czyli totalny koniec wojny, zginęło tutaj ponad tysiąc sześćset osób, a dziewięćdziesiąt procent z tych osób to byli powstańcy Warszawy. Dlatego na samym początku mówiłem, że potrzebuję do tego specjalnego aparatu i wybrałem Leicę F dwa, która była produkowana zaraz po wojnie na początku lat pięćdziesiątych. Ale wyobraźcie sobie, tak samo jak pozwolono Niemcom wznowić produkcję tego aparatu, który jest typowo, e, Leicą Oskara Barnacka, tak pozwolono Niemcom ukryć tajemnicę o obozie Katzbach we Frankfurcie nad Menem aż do lat dziewięćdziesiątych. Wyobraźcie sobie, że do lat dziewięćdziesiątych nikt o tym nie mówił i nikt o tym nie wiedział. Po zamknięciu firmy Adler i kiedy runął mur berliński, weszli tutaj nauczyciele wraz z dziećmi, żeby pokazać, e, historię firmy Adler i przypadkiem odkryli tajemnicę o tym strasznym obozie. Postaram się zrobić zaraz kilka zdjęć, e, tą Leicą, takich upamiętniających to miejsce, ale muszę wam powiedzieć, że zawsze kiedy tu jestem, ogarnia mnie takie, taki dziwny niepokój i złość zarazem. E, więc zrobimy teraz kilka zdjęć. Wejdziemy też, postaram się wejść na podwórko, e, tam do byłej Adler Werke i tam zrobić też kilka zdjęć. I za chwilę jedziemy na cmentarz, gdzie poszukamy grobu gdzie leży ponad pięciuset powstańców warszawskich. Jest to największy grób warszawiaków poza Polską, a nawet Warszawą. Jestem już na cmentarzu głównym we Frankfurcie nad Menem, który jest oddalony od zakładów Adler Werke o siedem kilometrów. Idziemy teraz poszukać tego grobu, w którym leży ponad pięciuset Polaków. Dotarłem do miejsca spoczynku pięciuset dwudziestu ośmiu osób zamordowanych i zamęczonych w obozie Katzbach. Kiedy w dwa tysiące piętnastym roku przeprowadziłem się do Frankfurtu nad Menem z Monachium, zauważyłem, przechadzając się po Frankfurcie, e, opaski na drzewach i na tych opaskach była, było nazwisko e, i numer. Bardzo mnie to zaciekawiło, bo od razu zauważyłem, że są to polskie nazwiska. Tak więc e, zacząłem drążyć temat. Okazało się, że był to projekt Stefanii Gross, która chciała upamiętnić ofiary tego obozu. I tysiąc sześćset drzew we Frankfurcie nad Menem zdobyło na czas jakiś takie opaski z numerem i nazwiskiem. Gdyby nie to, prawdopodobnie nigdy nie dowiedziałbym się o tej historii, o tym miejscu, o obozie Katzbach w firmie Adler, która produkowała przepiękne samochody. Niestety podczas wojny były to zakłady zbrojeniowe, także produkowali maszyny do szycia. No, firma Adler miała naprawdę głęboką, fajną historię, aż do czasów drugiej wojny światowej.
Tam e, w zakładach Adler Werke jest tylko malutka tablica, malusieńka tablica, która przypomina o tym, że taka tragedia e, się tam zdarzyła. E, a tu jest grób, e, tak szczerze, w środku ogromnego cmentarza, gdzie na początku nie ma żadnej informacji, że takowa mogiła zbiorowa tutaj istnieje. Jest to trochę smutne, muszę wam powiedzieć, dlatego zdecydowałem się na nagranie tego vloga. On może jest trochę mało fotograficzny, chociaż kilka zdjęć e, robione tą lajką zobaczycie, ale może przez to choć trochę osób więcej dowie się o tej strasznej e, historii. Bardzo smutne jest to, że ta cała historia została ukryta aż do lat dziewięćdziesiątych. Dopiero w momencie, kiedy Adler Werke przestało istnieć, ta historia została e, ujawniona. Nie wierzę w to, że stacjonujący tu żołnierze e, amerykańscy, którzy mieli rączkę na wszystkim, totalnie wszystkim. Tu starzy Niemcy, praktycznie każdy stary Niemiec potrafi mówić po angielsku, z tego powodu, że Amerykanów było tutaj mnóstwo. Mieli tutaj ogromne bazy wojskowe, mieli własne miasta, a szczególnie Frankfurt nad Menem właśnie był takim e, bardzo oblężonym przez e, Amerykanów miastem. Zresztą jest ich tutaj e, do dziś dużo, bo spora część z nich po prostu została tutaj, więc nie wierzę w to, że oni o tym nie wiedzieli. Było to wygodne, było to wygodne, żeby to wszystko e, ukryć, te zakłady sobie dalej funkcjonowały w zdrowiu, w spokoju. I w momencie, kiedy padły, dwóch nauczycieli odkryło tą tajemnicę. Chwała im za to, że nie mieli problemu i wstydu e, przyznać się i, i, i jakby ujawnić tą no, trudną dla nich historię. No dobrze, kończymy tego smutnego dziś vloga. Vlog był spowodowany tym, że całkiem niedawno, dokładnie tydzień temu, było święto zmarłych. Za chwilę e, będzie święto niepodległości. Oczywiście ci tutaj e, partyzanci, powstańcy warszawscy nie mieli nic wspólnego z Tym akurat świętem niepodległości, odzyskaniem niepodległości, ale jednak walczyli o własną niepodległość, o naszą niepodległość podczas drugiej wojny światowej. Więc po prostu to spowodowało, że zdecydowałem nagrać takiego smutnego vloga. Obiecuję, że następny będzie dużo weselszy, także już Was zapraszam. Do zobaczenia.